Szykuję mały powrót na górę. Joey. Joey.
Come on, Joey.
Tam zrobię tę zaległą rzecz, żeby ją, żeby jej nie zostawiać na później. Ponieważ no, na śmierć o niej zapomniałem. A tam jest fajny tekst. O, ona jest tutaj od razu, ten kabel. Spróbujemy coś z nim zrobić.
I can't reach the cable.
A może ty to zrobisz?
Fancy doing some welding, Joey?
You bet. I want some action. Who's the victim?
You can't go using your welder on people.
Oh yeah? Who says?
Asimov's Laws of Robotics.
That's fiction, Foster. It's just something some guy made up.
It's sound moral sense. Anyway, what I had in mind was that cable.
This sounds like a job for Captain Welder.
No zrób to, zrób to.
Can you try welding the cable again?
Sure. Just
I po kłopocie wracamy. I teraz powiem o tych prawach robotów czy robotyki Asimowa. Isaac Asimov to był pisarz, też zdaje się science fiction.
Come on, Joey.
I w, w, swojej, w swoim opowiadaniu Zabawa w Berka. On sformułował tam trzy prawa robotyki. Pierwsze jest takie, że robot nie może skrzywdzić człowieka, ani dopuścić, by stała mu się krzywda. Drugie prawo to jest, że robot musi być posłuszny rozkazom człowieka, chyba że stoją one w sprzeczności z prawem pierwszym. Czyli nie może go, nie może skrzywdzić drugiego człowieka, tak wnioskuję. I trzecie prawo, robot musi chronić sam siebie, chyba że stoi to w sprzeczności z pierwszym i drugim prawem. Czyli trzy prawa, pierwsze nadrzędne w stosunku do pozostałych, drugie nadrzędne w stosunku do trzeciego. Taka ciekawostka, ciekawe nawiązanie. Zabieramy kabel. To przejście górą to w zasadzie jest to samo co dołem, tylko takie urozmaicenie, żeby było.
Jakiś kolejny facet tutaj siedzi.
Hi, my name's Foster.
Pleased to meet you. I'm Gallagher.
O, nasz koleżka.
What's going on in this city?
Something wonderful.
Tell me about it, please.
I can't do that. Everything will become apparent when the time is right.
What are you doing?
Just watching and waiting.
What for?
I won't know until it happens.
Super podejście.
I guess not. Are you feeling all right?
Never felt better.
You look depressed.
Don't worry about me. You've got enough to worry about.
What do you mean? Who are you?
It's too early to tell. I'm newborn. Too much in flux.
Hmm.
I don't understand. Do you always talk in riddles?
I don't think I do. Maybe it's your perception that's at fault. Maybe your interpretation of what I say differs from the intent of what I mean.
Maybe. Can you direct me to the ground level?
You're a social transcender. Going up in this world means going down. It's all a question of status.
Strasznie tajemniczy gość, niewiele z tego rozumiem.
Sorry.
Stąd wyszedł Lamb, więc to jego chyba jednostka mieszkalna. Z jakimś kotkiem sobie mieszka. O, monitor, magnetowid, ale ma luksusy. No, w dziewięćdziesiątym czwartym roku to magnetowidy były jeszcze w cenie, w modzie. Teraz już nie są, a szkoda. Jednak miały swoją taką specyfikę i wolałem je niż płyty D V D. A teraz się wszystko w tym <laughs> komputerze robi, no. Nie tylko się gra, nie tylko się pracuje, ale dosłownie wszystko. A to jest inne mieszkanie, ale czyje?
S. Reich. So this is where he lived. Hey, Lamb. Hello, supervisor.
Oh, it's you. I didn't expect to meet you here. How did you gain access to this level?
I took the elevator, same as you.
You're not following me, are you?
I've got better things to do with my time.
Is this where you live?
Yes, this is Bellevue.
Very nice.
Living here makes my job more bearable. But how I wish I could get away sometimes. What I need is a holiday. A break from all this managerial responsibility.
Bet you're wondering who fixed the elevator.
Whoever it was, he gets my thanks.
Actually, it was me.
You don't expect me to believe that, do you? You can't pull the wool over my eyes.
I thought you'd be grateful.
Gratitude is for folk who accept charity, lad. I've no time for sponges and scroungers.
<laughs> Miły to on nie jest, dobra. Wejdźmy teraz.
Hey,
Nie, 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 nie chcę gadać z Lambem.
I've got...
You keep it.
Chcę na czytniku użyć karty, ponieważ to jest karta Reicha. Ale musi Lamb trochę odejść. I może się dostaniemy za jej pomocą do środka. O tak. Co tu ciekawego?
It's a food dispenser. It must be empty. The poor fish will be hungry.
A, czyli to jest dla rybki. Zapewne.
I better not touch. It might bite.
<laughs> Tak, rybka cię może ugryźć. Co to, rekin czy pirania? Cóż to takiego? Niebezpieczne motocykle. A wiadomo, kto marzył o motocyklach, nie? Gość od podróży. Jakiś certyfikat teraz spójrzmy.
Union City Fish Fanciers Club.
Klub miłośników ryb.
Third prize, Tropical Mutant category.
Ojej.
Nothing in there but a dirty tissue. There's nothing in there I want.
A brudnej chusteczki nie chcesz mieć? Monitor da się włączyć? Chyba nie.
It's not switched on. It doesn't work, the power. It shows different kinds of fish. Reich must have been fond of them.
Ale Reich już nie żyje. Szkoda tej jego ryby, bo pewnie zdechnie niekarmiona. Ale cóż. Dozownik nie działa.
It smells fresh and alive.
Tak, pewnie niewiele roślin w tym świecie jest.
I've never seen anything so green.
I idziemy robić interesy z gościem. Swoją drogą, gdzie jest Joey? Z gościem od podróży. Słyszeliśmy chyba już, że Lamb lubi, chciałby odpocząć, bo ma dość pracy tego nadzorcy przy fabryce. Więc jakieś tam układziki może się uda przeprowadzić. Masz, koleżko.
Would you swap a ticket for this magazine?
You mean it? Of course I will. It's the T E Lawrence Collector's Issue. I've been looking for that for years.
Teraz trzeba poszukać Lamba w takim razie i mu zaoferować. Można też próbować to wcisnąć innym ludziom. O, ale jest Lamb. O. Lamb pojechał, dobra. Nie będziemy za nim biegać. Jeszcze sobie tutaj piętro zwiedzimy. A później poszukamy Lamba. O, to jest gość, właśnie to chciałem wam pokazać. To jest gość, któremu można próbować wcisnąć ten bilet.
Hi, who are you?
Can't you tell? I'm Mister Cool. And you're encroaching on my personal space.
How can I get out of the city?
Have you thought about defecation?
Defekacja.
Don't you mean defection?
What? Isn't that what I said?
I asked you about leaving the city, not bodily processes.
You're not making sense. And anyway, you can't leave the city. There's a restriction on travel.
Aj, ale błąd. Ojej. <laughs> Nie wziąłem biletu, bo on nam wydrukował, ale nie dał do ręki. No cóż, trudno, muszę wrócić. Gapiostwo nie popłaca. No, przemieszczenie się między lokacjami czasem tutaj troszkę trwa, zwłaszcza jeśli trzeba czekać na Joey'ego. Ale tragedii nie ma. Oj, nie, tu w wielu grach bywa gorzej, między innymi w The Lost Crown. Kto oglądał, ten wie. Albo kto sam grał.
O, zabieramy bilet i problem z głowy. Gra nie jest jakaś bardzo długa. Myślę, że powoli się zbliżamy do połowy. No gdzie ten Joey poszedł? Do biura podróży. Ach. Ale fajny jest klimacik. Tutaj ta muzyka moim zdaniem też go jeszcze podkreśla. Ale też ten cały świat i te postacie. One wprawdzie nie należą w większości do najbystrzejszych. Jakieś takie dziwne, ale ciekawe, mają swój humor i swoją osobowość.
What would you trade for this ticket?
That's a tour ticket, isn't it? Link doesn't approve of travel, you know. And besides, that's an economy class ticket.
Czyli on nie chce w ekonomicznej klasie, bo jest takim burżujem, nie? I teraz gdzie jest Lamb? I to jest nasz problem. Idziemy go szukać. I tak się zastanawiam, czy to zrobić jeszcze teraz, czy już w kolejnych odcinkach. W chałupie go nie ma, więc być może trzeba będzie jechać wyżej windą. Bo może tam buszuje po swojej fabryce. Zresztą to nawet lepiej, bo... Bo, bo i tak będziemy się musieli jeszcze wybierać na górę. Niezależnie od poszukiwania Lamba. Gdzie on jest? Jesteś tutaj, dobra. Masz tu swój bilet.
Hey, Lamb. Would you like this ticket?
What's it for, lad?
A tour. Wouldn't you like a holiday?
You're right. I really deserve a break. You know, I'm so touched. I'm going to give you something in return.
I was kind of hoping you might.
Something you'll look back on for the rest of your life.
Yeah?
Aye, lad. A tour of my factory.
Oh, great.
This machine measures the internal bore of the pipes.
Ja też jestem wzruszony. Będę to pamiętał do końca życia.
Accurate to twenty decimal places, whatever that means. Impressive, isn't it? All those numbers. I'm sure they mean something. Follow me. I'll show you the next section.
To było dobre zdanie, na pewno coś oznaczają. Widać, że się chłop zna. Na pewno coś oznaczają, no nie mogę.
This machine is supposed to drive the conveyor, but it's not bloody working. Heads will roll for this. Foreman Potts, why is this machine stopped?
Stopped? I've been so busy I didn't notice.
Can't I trust you with anything? Look after my guests, Potts. I'll have to leave you to show yourself around.
No to, żeś świetną niespodziankę nam zrobił w zamian za, <laughs> za ten bilet. Sami się oprowadzimy. No i będziemy się już oprowadzać w kolejnych odcinkach, na które was zapraszam. Pa, pa, do usłyszenia.